Grzegorz Sypniewski, witam serdecznie w Kulturalnym Donosicielu. Jest to pierwszy odcinek w 2012 roku. Zatem nie będę przedłużał, nie będę tyle gadał co zawsze. Zapraszam na program.
Tradycją stały się już noworoczne koncerty z udziałem Miejskiej Orkiestry Dętej Rybnik, odbywające się zawsze w pierwszą niedzielę roku. Jednak tym razem pierwsza niedziela była jednocześnie pierwszym dniem nowego roku. Choć organizatorzy obawiali się o frekwencję, publiczność dopisała i bardzo radośnie spędziła noworoczny wieczór. Wszystko działo się w kościele Najświętszego Serca Pana Jezusa w Niedobczycach.
Staramy się oczywiście korzystać z tych kościołów, które są duże, ponieważ ta orkiestra nasza liczy sobie ponad 60 osób. Zazwyczaj zapraszamy również sporo gości, wokalistów, którzy towarzyszą orkiestrze, także to jest taki dosyć duży, że tak powiem, forma muzyczna, duża. No i dlatego musimy też wybrać takie kościoły, które, że tak powiem, gabarytowo sprostają tego typu wymaganiom.
Tym razem również nie zabrakło zaproszonych gości. Do przecież i tak licznego już grona muzyków dołączyła spora grupa wokalistów i to nie tylko tych współpracujących z orkiestrą.
Orkiestra ma swoich stałych wokalistów, którzy współpracują z naszą orkiestrą na co dzień. Są to przede wszystkim pani Sabina Kierpiec, Mieczysław Kierpiec, jest to również Sonia Cieplińska, Iwona Blacha, Mariusz Wrzyszcz. Od ubiegłego roku również współpracuje z nami na stałe Jadzia Siwicka. Natomiast takim gościem specjalnym, można powiedzieć, na tegoroczny koncert noworoczny zaproszona była Sabina Jeszka.
Obecni tego dnia w niedobczyckim kościele z pewnością wiedzą, że faktycznie atmosfera była wyjątkowa. Tym, których zabrakło, musi wystarczyć krótki fragment występu Sabiny Jeszki wraz z orkiestrą.
I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know.
Jak sama nazwa wskazuje, koncert noworoczny przypisany jest pierwszym dniom stycznia. Kolejny, z pewnością również wyjątkowy i magiczny, dopiero w 2013 roku.
Mogliśmy zobaczyć, co działo się w tym gorącym, świątecznym okresie. Teraz zostańcie jeszcze chwilę z nami. Przed nami garść zaproszeń na najbliższy czas.
Witamy serdecznie. Przypominamy, że w najbliższy weekend w Rybniku finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Rybnicki Sztab gra w Rybniku już od czwartku. Wszelkie zapowiedzi imprez przepowiadających na stronie www.wosp.rybnikcity.pl. Koncert finałowy odbędzie się tradycyjnie na kampusie w godzinach od 12 do 22. Wystąpią takie zespoły jak Pajujo, Sariska Band, Art Rosis oraz zespół Symetria. Oczywiście serdecznie zapraszamy. Poza koncertami odbędą się różne pokazy, m.in. sztuk walki, pokaz baniek mydlanych, będzie można podziwiać działo wojskowe dłuższe od samochodu typu TIR, spróbować prawdziwej grochówki wojskowej. Poza tym wiele atrakcji dla najmłodszych, postacie bajkowe i tym podobne. Przypominamy, że w dniu finału każdy wolontariusz zaopatrzony będzie w tego typu identyfikator oraz kwestować będzie do takowej puszki. W trakcie koncertów oczywiście liczne licytacje rzeczy typowych oraz mniej typowych. Także wyciągać pieniążki z bankomatów, przychodzić, wspomagać dzieciaczki. W tym roku zbieramy na dzieci z chorobami typu cukrzyca. Dziękujemy.
Bracia, posłuchajcie,
Cóż to się wydarzy?
do Chwałowic biegiem.
Czy młodzi, czy starzy? Tam się Dom Kultury mieści i już się rozeszły wieści. My tam dla was zaśpiewamy, my tam zaśpiewamy, zaśpiewamy. Pam, para, pa, pa, pam, pam, para, pa, pa, pam, pam, para, pa, pa, pam, pam, para, pa, pa. Panie i panowie, tak się nazywamy. I tam wystąpimy, koncert kolęd damy. Tam się Dom Kultury mieści i już się rozeszły wieści. My tam dla was zaśpiewamy, my tam zaśpiewamy, zaśpiewamy. Tam się Dom Kultury mieści i już się rozeszły wieści. My tam dla was zaśpiewamy, my tam zaśpiewamy, zaśpiewamy. Pam, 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 pam.
Chciałam wszystkich bardzo serdecznie zaprosić na wernisaż pani Jolanty Bli pod tytułem Etiopia w dolinie rzeki Omo, który odbędzie się w Galerii Smolna 9 stycznia o godzinie 18. Galeria nasza mieści się w filii numer 8 Powiatowej i Miejskiej Biblioteki Publicznej przy ulicy Reymonta 69. O zdjęciach opowie Państwu autorka.
Są to prace z Etiopii, z doliny rzeki Omo.
przy której mieszka kilka plemion, czy kilkanaście plemion najbardziej chyba dzikich w całej Afryce. Prace moje przedstawiają życie codzienne plemion i bardzo serdecznie zapraszam na odkrycie tej codzienności i moich prac.
برای نگهداری پدرم می‌خوایم مزاحمتون بشیم که
چیکار داره می‌کنه؟ چیکار داره می‌کنه؟
چیه؟ بابا داشت میمرد من رسیدم.
سلام.
بیا برو بیرون خانم، بیا برو بیرون.
Pojedynek na słowa. To już impreza znana nie tylko w Rybniku, a przez 9 lat to już jest prawie 70. impreza. W ostatniej imprezie eliminacyjnej wystąpią też trzy szkoły, a jak zwykle poprzedzone to wszystko będzie występem profesjonalnego artysty, bo taki jest nasz scenariusz każdej imprezy. Wystąpi kto? Otóż znakomita aktorka i wokalistka, aktorka Teatru Rozrywki w Chorzowie, pani Maria Meyer. No, któż to nie zna tej artystki w Europie i w Polsce, i ona wykona musical pod tytułem Miłość ci wszystko wybaczy. I to będzie koniec eliminacji.
Szanowni Państwo, zapraszam bardzo serdecznie na Wieczór Sztuk, który odbędzie się 13 stycznia 2012 roku o godzinie 18 w Domu Kultury w Rybniku Chwałowicach. Wieczór Sztuk pod tytułem Emocje. W trakcie tego Wieczoru Sztuk będziemy świadkami premiery kolejnego spektaklu Teatru Tańcu Nawras pod tytułem Porywacze Ciał. Odbędzie się także wernisaż wystawy fotograficznej Karoliny Sypniewskiej pod tytułem W kręgu obrzędów Australia i Oceania. Będzie miało miejsce także spotkanie z autorką i odbędzie się również wernisaż prac plastycznych, malarstwa autorstwa Mateusza Kudzi. Zapraszamy bardzo serdecznie, 13 stycznia 2012.
Chcieliśmy serdecznie wszystkich zaprosić na jubileuszowe spotkanie Koła Miłośników Fantasy, które odbędzie się w Bibliotece Powiatowej i Miejskiej w Rybniku, oddział nr 4 na Piaskach, 14 stycznia bieżącego roku. Jest to jubileuszowe spotkanie, kółko prowadzimy już od roku czasu. Jest to skierowana inicjatywa do młodzieży, do dzieci, również do osób dorosłych. Chcemy zarazić młodzież zainteresowaniami, którymi my się paramy już ładnych parę lat, literaturą, ogólnie kulturą fantasy, także grami, którymi się zajmujemy. Jeżeli chodzi o to spotkanie jubileuszowe, na które serdecznie zapraszamy, będzie możliwość zobaczenia gier, zagrania sobie w gry planszowe, w gry bitewne, w gry karciane. Będą prowadzone także sesje RPG, czyli gier fabularnych, tak zwanych książkowych. Poprowadzimy także lekcję fechtunku bezpieczną bronią lateksową oraz będzie możliwość posłuchania prelekcji na temat legend arturiańskich i Świętego Grala. Serdecznie zapraszam.
I to wszystko, co przygotowaliśmy w dzisiejszym wydaniu Kulturalnego Donosiciela. Zapraszam serdecznie już za tydzień w czwartek o godzinie 18:30. Do zobaczenia.